Hej, chciałam Wam pokazać, jakie prezenty kupiłam sobie na urodziny i dostałam od znajomych. Wpierw tu mamy taki tort tematyczny zrobiony przez koleżankę z pracy, aż go żal było rozkrawać. A tutaj od znajomej przepiękna Echeveria Devolution. No, ma cudowny kolor. I kilka ekinopsów od innych znajomych. I fotki, które widzicie, to są od zdjęcia kwiatów z matki, matczynej rośliny. Bo te wszystkie ekinopsisy, które tu widzicie, to są po prostu odnóżki. No przepiękne są, zachwycają kolorami. Tutaj koleżanka nie miała zdjęcia Shirley, echinopsisa, ale kilka za to innych. Bardzo lubię echinopsisy ze względu właśnie na kwiaty, bo same kaktusy nie są aż tak porywające. Natomiast urokliwe mają i dość duże kwiaty. I wreszcie sobie sama kupiłam <laughs> jako prezent dla, dla samej siebie kilka roślin z Civic Cacti. To też są lobiwie, no i oczywiście moje ukochane gimnole. Nie mogło nowości zabraknąć do zbioru. A jak Wam się podobają moje nowe okazy, to zapraszam do komentowania, do polubienia filmika i do subskrypcji, jeśli jesteś, nie jesteście jeszcze subskrybentami. A jeśli któreś nazwy kaktusa nie widać dokładnie, to dajcie mi znać w komentarzu mniej więcej o jakim czasie był, to sprawdzę i Wam odpowiem. A za chwilę e, zobaczycie mamilarię, która ma pełno pąków. Także będzie widowisko, jak się wszystkie otworzą w takim wianuszku. Dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam i do następnego razu. Cześć, pa!